Witajcie w programie NickFluencer. Oglądamy i komentujemy najlepsze sceny z seriali Nickelodeon. Czeka na was dużo radości i mnóstwo zabawy. Gotowi do śmiechu? Start! Dzisiaj bierzemy na warsztat 5 najdziwniejszych momentów z niebezpiecznego Henryka. Będzie dziwnie, ale czy niebezpiecznie? Naszymi gośćmi są...
Z tej strony Matisowy
i Pszczółka!
Cześć!
Więc na pewno będzie wesoło. Na rozgrzewkę pytanie związane z tematem programu. Jakie są wasze dziwactwa?
Moją najdziwniejszą cechą jest miłość do zwierząt. Jak widzę kota na ulicy, to od razu to chcę do niego podejść i miziam go. Ludzie uważają, że to dziwne, ale ja kocham obce kotki.
Mateusz cały czas beka i nie wiem, on chyba
Myślałem, że powiesz, że jestem obrzydliwy.
No jest, w jakieś zawody się chyba bawi, wiecie? Ja nie rozumiem.
Nie wiem, często do siebie gadam.
Powiem wam, kochani, że naprawdę fajnie nie być dziwakiem, ponieważ ja nie mam żadnych dziwnych cech.
Nie no, Julka uwielbia sprzątać.
No.
Całe życie.
Cóż, każdy ma dziwne momenty, ale to i tak nic w porównaniu z tym, co zobaczymy na miejscu piątym.
Spróbuj wykorzystać w walce inne zmysły, jak czucie czy węch.
Piąchy nie pachną! Gościu!
A czujesz je?
Tak, czuję ich całą masę. Jest niedobrze. Ten krem to paker.
Henryk już widzi, jak to jest, kiedy nic nie widzi. A nasi goście sprawdzą, czy potrafią widzieć rzeczy za pomocą rąk.
Nie mam pojęcia.
Fu, włochate i twarde.
Może wąsy.
Jest... Nie, to nie wąsy. Jest jakieś... To jest kulka z włosami.
No w życiu chyba tego nie zgadnę.
Jest obrzydliwe.
Czemu obrzydliwe?
Za szorstkie.
Kokos.
Czy to kokos?
Kokos to jest! Kokos? Kokos?
Kokos?
No przecież, że nie ziemniak. Dobra, a co zobaczymy pod czwórką?
Henryk!
O, dzień dobry! Dlaczego ta dziewczyna tutaj tańczy?
No, to teraz masz kłopoty.
Ja?
Mój kot nie wypróżnia się od 2 tygodni.
A co ja mam z tym wspólnego?
Ty nic. George Clooney pewnie coś zbroił.
George Clooney?
Tak!
Co się stało z moją kicią? Gadaj! Mów prosto w oczy! Proszę, nie krzycz na chłopca! Dlaczego wtrącasz się do rozmowy? Ty, prawe, zamknij się!
O co tu chodzi?
Wyglądam podobnie, kiedy się nie wyśpię. Pora na miejsce trzecie w naszej wielkiej nikowej bitwie na dziwności.
Moja służąca mi przypomniała, że teleporter nie jest dopracowany.
Robi się dziwnie. A w końcu o tym jest odcinek. Niezłe wygibasy. Czas na gimnastykę. Dotknij językiem nosa lub polisz łokieć.
Nie działa.
Hej, swój nos i swój łokieć.
Ale bym dotknął.
Próbujcie, próbujcie. Łatwo nie jest i na pewno nie będzie, bo poziom dziwności wzrasta i wzrasta. Czas na dwójkę. To znaczy numer 2 w naszym zestawieniu.
Spotkałam dziś kaleka, co stracił twarz.
Można też zobaczyć, jak się wygląda z włosami na twarzy, czyli wąsami. Zróbcie sobie wąsy i pokażcie się. Wyglądacie super dziwniacko. Ale pewnie to pryszcz przy tym, co zobaczymy na pierwszym miejscu naszej top dziwnej Henrykowej listy.
Jaram, że ponad 11 milionów ludzi ogląda naszą emisję, aby zobaczyć erupcję największego pryszcza wszechczasów. Raz, dwa, trzy!
O rany! Taki pryszcz musiał wycisnąć się na szczyt naszego zestawienia.
Zemsta jest obleśna! Szkoda mi leginsów, Frank.
To było okropne.
Co zrobić, kiedy na twarzy zrobi nam się taki gejzer? Zapytajmy ekspertów.
I wycisnąć.
Nie dotykać na nich pół.
Trzeba go chwycić i nacisnąć tak, żeby wypłynął, tak jak na tym filmiku przed chwilą.
Julka, to by ja tak po prostu wycisnęła, ona jak widzi u mnie, a...
Uwielbiam, uwielbiam.
Nie ma Julki u mnie w domu, nie wiadomo gdzie jest, stoi przy lustrze. Się tak zbliża niebezpiecznie do tego lustra, straszne.
A teraz zdetonuj swojego pryszcza. Było bardzo dziwnie, topowo i mocno henrykowo.
Mam nadzieję, że widzimy się niedługo.
Pa, pa, trzymajcie się.
Pa!
Pa, pa, a...
To co, widzimy się w kolejnym programie NickFluencer?